Dzień dobry, lubicie smalczyk? Bo ja przybywam dzisiaj do Was ze smalczykiem. Podam Wam przepis na smalec, który my lubimy najbardziej. Taki z boczkiem, z cebulą, z dodatkiem czosnku. Do tego tylko ogóreczek kiszony. No lepszy byłby małosolny, niestety nie mam. Kiszony też jest dobry. I cóż można więcej powiedzieć? Jedzonko to życie. To jest przepyszota.
Ja słoninę kupuję mieloną w sklepie mięsnym, ale można sobie pokroić. Do tego boczek wędzony surowy. Zobaczcie, jaki piękny mi się trafił. Kroję go w kostkę. Zaczynam od przetopienia słoniny. Kiedy zacznie się już ładnie rumienić, dorzucam boczek. I wszystko razem przetapiam na wolnym ogniu na taki złocisty kolor. Dopiero później dorzucam cebulę pokrojoną w kosteczkę i wszystko duszę, nie wiem, około 5 minut na wolnym ogniu. Następnie dorzucam czosnek i wtedy przyprawiam sól, pieprz i dużo majeranku. Wszystko przelewam do miseczek czy tam salaterek. Tu zrobiłam miseczkę dla mojej siostry. No i odstawiamy do schłodzenia. A po schłodzeniu to czeka nas super wyżerka. To jest jedzonko, które nigdy się nie nudzi i ma wielu fanów.